Kolejnym gościem Krystian Pawlik, Bastek Niskowa.
Witam.
Krystian, jak możesz wytłumaczyć dzisiejszą postawę, porażkę 4-0 z Instal Service?
No co ja mogę powiedzieć? No jest przegrana, ale była walka w pierwszej połowie, to troszeczkę mniej brakowało rywalizacji. W drugiej połowie zaczęliśmy agresywnie, siedzieliśmy prawie cały czas na ich połowie, blisko, blisko przeciwnika. No ale cóż, no cóż, jest kontra, jest gol, no i tak już bywa.
Jakby tak patrzę na PESEL, to oni mają zdecydowanie wyższy, więc tutaj jak można też wytłumaczyć ich zdolność kondycyjną, bo trzeba powiedzieć, że nie odstają od was.
Nie odstają, no ale też nie ma co mówić, my gramy tak naprawdę z meczu na mecz, bo nie mamy kiedy zagrać w tygodniu, co mamy jakiś termin, to nie wszyscy dają radę, bo to i praca, i życie i tak dalej. No ale jakoś nam to wychodzi, może kondycyjnie nie jesteśmy najlepsi, ale staramy się.
Wychodzi, wychodzi, bo jesteście w pierwszej piątce, jesteście najlepszej tej grupy mistrzowskiej tak naprawdę. Wiem od kapitana, że to był ten cel pierwszy, żeby dostać się do tej pierwszej piątki.
No na szczęście się to udało, było ciężko, bo mecz z Mariposą był tak naprawdę głównym meczem, który zależało nam najbardziej i wygraliśmy, udało się, jesteśmy w piątce i jesteśmy na spokojnych pozycjach w tym momencie.
Myślisz, że tylko z Batimowcami będzie tam rywalizacja o tą czwartą, piątą lokatę, czy jeszcze będzie możliwość powalczyć o tą trójkę, bo jedynka, dwójka trochę już tam odjeżdża.
No będzie ciężko, ale no bez walki nie ma niczego. Będzie walka, mogą być wygrane, mogą być przegrane, ale no niestety trzeba walczyć, trzeba iść do przodu, bo bez tego nie wygramy.
Fajnie prezentujecie się na boisku jako ta nowa drużyna. A co byś jeszcze dołożył, co potrzeba do poprawienia?
Do poprawienia, no. <laughs> Kondycyjnie może też nie jesteśmy najlepsi, bo no tak jak mówiłem, nie biegamy za często. Nie ma zgrania, brakuje nam tego, bo no nie gramy. No i co, no chyba tyle, no bo jakoś nam ta gra wychodzi, kiedy wychodzi, to wychodzi, kiedy nie wychodzi, to nie wychodzi. Zdarzają się lepsze dni, zdarzają się gorsze, no ale dajemy z siebie, co potrafimy.
Zadowolony z siebie i z sezonu?
Myślę, że tak, no były gorsze dni, były i lepsze dni. No, czasami pokazało się z lepszej strony, czasami z gorszej, no bo każdy człowiek też popełnia błędy, ale się człowiek stara, no i każdy się w drużynie stara, każdy chce jak najwyżej zajść.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.